Witajcie wszyscy, ja jestem Łukasz, a to jest kolejna recenzja na moim kanale, czy jak wy sobie to nazwiecie. Dzisiaj zajmiemy się anime pod tytułem I'm Getting Married to Girl I Hate in My Class. Jak już się domyślacie pewnie z tytułu, anime jest romansem i komedią, aczkolwiek komedia nie jest taka jasna pod tytule. Warto również tu naznaczyć, że w anime występują wątki pokroju przymusowego małżeństwa czy trójkątu miłosnego. Anime dzieje się w szkole, jak i trochę poza nią oraz w domu głównych bohaterów. Ilość odcinków jest równa 12, a czas trwania każdego z niego wynosi 24 minuty, odejmując z tego opening oraz ending. Głównymi postaciami w anime jest Akane Sakumori oraz Sato Honju. Niestety nie do końca jestem przekonany do tego, czy dobrze wymawiam ich nazwiska, z racji, że nie do końca potrafię w japoński, czy w ogóle w niego potrafię, ale się staram. Główne postacie nienawidzą się w cudzysłowie nawzajem, a zwłaszcza możemy to zauważyć po głównej bohaterce, czyli Akane. Nie będę podawać ich pełnych imion i nazwisk, z racji, że po prostu za długo by to zajmowało, jak i bym łamał język sobie. Akane jest typową przedstawicielką stylu tsundere, czyli po prostu nie powie ci wprost, że ciebie lubi, tylko będzie wmawiać, że ciebie nienawidzi. Jeżeli oglądaliście jakieś anime typu Toradora, zdecydowanie odkryjecie w tej postaci coś, co wam się spodoba. Natomiast Sato jest tym opanowanym i nie do końca jarzącym wszystko, ale to tylko w pewnych momentach. Fakt, postać sama w sobie jest naprawdę inteligentna i zapamiętuje wiele rzeczy bardzo szybko, ale to jest taki bardziej element fantastyczny, bym mógł określić, ale nie mam się zbytnio do czego doczepić odnośnie postaci. Są realistycznie w miarę wykonane, przez co odnoszę wrażenie, że ów romans jest jednym z lepszych, jaki wyszedł w ostatnim czasie. Kontynuując wątek postaci, również możemy tutaj naznaczyć, że poznajemy siostrę głównego bohatera, jak i przyjaciółkę głównej bohaterki. Obie postaci są dość istotne. Ów siostra głównego bohatera też posiada w pewnym stopniu zdolności nadludzkie i ów postać najłatwiej jest wyrazić stwierdzeniem po prostu loli, tak myślę. Najbliżej ów postaci do tego archetypu. Natomiast przyjaciółka naszej głównej bohaterki jest bardzo ekstrawertyczna, otwarta i właśnie z nią jest związany wątek trójkąta miłosnego. Także jest również niezwykle istotna dla fabuły. Również poznajemy siostrę głównej bohaterki, która również zamieszała trochę w fabule, jest nie mniej istotna, aczkolwiek prędzej bym określił jako postać drugoplanową. Samo w sobie anime opowiada historię bardzo dobrze, nie czujemy tutaj sztuczności, kreska jest ładna. Ja nie odczułam, żeby kreska w większości anime była jakaś nad wyraz brzydka czy coś. Tutaj jest po prostu, myślę, taka standardowa. Się nie wyróżnia ani nad wyraz pozytywnie, ani negatywnie, jest przyjemna po prostu do oglądania, nie czuć w niej żadnego dysonansu czy czegokolwiek. Przyjemnie się to ogląda. Postacie są również dobrze napisane, są relatywnie ludzko napisane, jeżeli tak można określić o fikcyjnych postaciach. W pewnym stopniu są uczłowieczone, co naprawdę jest to pozytywne, jeżeli w ogóle tak można powiedzieć o postaciach, które w pewnym stopniu są dalej ludźmi, ale to jest dygresja, po prostu pomieszając to. Anime bardzo dobrze trzyma wątek, relacje pomiędzy osobami nie wydają się być sztuczne, tylko w miarę realistyczne. Myślę, że jest to warte do zobaczenia anime, myślę, że to jest warte do obejrzenia anime i szczerze polecę to anime każdemu fanowi romansów do obejrzenia. Jest naprawdę przyjemne. Jeżeli brak wam dobrego anime w ostatnim czasie, czyli po prostu chcecie coś obejrzeć świeżego, co niedawno zakończyło swoją emisję, zdecydowanie wam polecam ów anime. Przechodząc do oceny, na MyAnimeList anime dostało 6,95, co myślę, że jest trochę zaniżoną notą. Ja osobiście bym dał jakieś 8,5 temu anime, bo jest naprawdę dobre. Czy do dziewiątki mu dużo brak? Trochę brak, jak już to brak bardziej kumatych postaci w pewnym kontekście, tego, że postacie bardziej się orientuje w tym, co się dzieje, jak i niekiedy możemy zauważyć jakieś głupotki po prostu logiczne. Uwaga, spoilery. Jak wtedy, kiedy nasz główny bohater pomimo swojej świetnej pamięci nie był w stanie zapamiętać jedynej osoby, którą naprawdę polubił, z którą mu się dobrze rozmawiało. To jest naprawdę jeden z głównych błędów logicznych, jaki tam występuje. Aczkolwiek on musi tam być, żeby fabuła pchała się do przodu, bez niego jest to po prostu... by się to zakończyło na drugim, trzecim odcinku i tyle. No ale warto to naznaczyć, że coś w tym deseń tam występuje. A jak już, to bym mógł się przyczepić do tego, że chociażby właśnie główna bohaterka jest nie do końca pełna swoich uczuć, aczkolwiek da się to przeżyć, anime naprawdę dobrze się ogląda. Podsumowując, polecam z całego serca obejrzeć fanatykom po prostu romansów, nie zawiedziecie się. Jeżeli obejrzeliście Horimiję, czy Toradora, czy Golden Time, Myślę, że ów anime jest naprawdę dobrym wyborem, jeżeli brak wam jakiegoś romansu, nie powinniście się na nim zawieść. Co prawda nie jest na tyle wybitne, żeby przewyższać ów przeze mnie wymienione anime, które mają w pewnym stopniu status kultowy w świecie romansów, jak właśnie Horimiya czy Toradora, ale naprawdę zasługuje na was spędzony czas. De facto po tym, jak się nam skończył pierwszy sezon, drugi w pewnym stopniu został nam zapowiedziany, ale to jest zbyt płytkie na chwilę obecną, kiedy to nagrywam dosłownie dzień po tym, jak się skończyła emisja, żeby wnioskować, że to jest pewne, ale warto mieć na uwadze, że zakończenie ostatniego odcinka wskazuje nam na to, że drugi sezon raczej powstanie. To by było na tyle, mam nadzieję, że wam się spodobało. Do usłyszenia.